Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, co się dzieje, gdy inżynierowie przesuwają granice lotnictwa komercyjnego mimo ogromnej presji finansowej? Efekt masz przed sobą. Airbus A380. Podwójny piętrowy gigant, który w porównaniu z Boeingiem 747 wydaje się skromny. Ale to, co naprawdę czyni ten samolot wyjątkowym, to nie tylko jego rozmiar, lecz śmiałe decyzje inżynieryjne skryte na widoku. Wybory projektowe tak ambitne, że wielu ekspertów lotniczych twierdziło, że nie da się ich zrealizować, a wszystko to w ramach komercyjnej opłacalności. Dziś poznamy 10 najciekawszych osiągnięć inżynieryjnych A380, od skrzydeł giętących się jak u ptaków, po przestrzenie pasażerskie dorównujące luksusowym hotelom. I uwierz mi, nawet jeśli latałeś tym kolosem lub jesteś zapalonym entuzjastą lotnictwa jak ja, gwarantuję, że odkryjesz coś, co sprawi, że spojrzysz na ten samolot zupełnie inaczej. Na początku lat 90. Airbus spojrzał w przyszłość podróży lotniczych i dostrzegł problem. Główne porty lotnicze osiągały swoją przepustowość. Ich rozwiązaniem nie było budowanie mniejszych samolotów latających na lotniska drugorzędne, lecz stworzenie znacznie większego maszyny. Program A380, początkowo nazywany A3XEX, miał być najbardziej ambitnym projektem komercyjnego samolotu od czasów Concorde. Cel? Stworzyć samolot mogący przewieźć ponad 800 pasażerów między głównymi światowymi hubami, oferując niespotykany dotąd komfort i efektywność. Co nastąpiło potem, to program rozwojowy o wartości 25 miliardów dolarów, który przesunął granice inżynierii lotniczej w sposób, który wciąż wpływa na projektowanie samolotów dzisiaj.
Marvel. 1. Największy środek transportu ludzi liczby
wciąż zadziwiają, niemal dwie dekady po jego pierwszym locie. W konfiguracji pełnej ekonomicznej A380 może przewieźć 853 pasażerów, co stanowi populację małego miasteczka lecącego na wysokości 39 tysięcy stóp. Jednak prawdziwym wyczynem inżynieryjnym nie było tylko zmieszczenie wszystkich tych miejsc siedzących w środku. Chodziło o udowodnienie, że wszyscy mogą bezpiecznie ewakuować się z samolotu. Podczas certyfikacji Airbus musiał pokazać, że wszyscy 853 pasażerowie i 20 członków załogi mogą ewakuować się w mniej niż 90 sekund, używając tylko połowy dostępnych wyjść w ciemności z losowo zablokowanymi wyjściami. Pomyśl o tym wyzwaniu przez chwilę. To prawie 10 osób ewakuujących się na sekundę. Osoby biorące udział w teście nie wiedziały, które wyjścia będą dostępne, tworząc realistyczne warunki paniki. Kiedy zgasły światła i wydano komendę, 853 osoby ewakuowały się z samolotu w zaledwie 78 sekund. O 12 sekund szybciej niż wymaga to przepis.
Jak to osiągnęli? Odpowiedź tkwi w rewolucyjnym projekcie przepływu pasażerów. A380 ma 16 ekstra szerokich wyjść i zjeżdżalnie ewakuacyjne, które rozwijają się w zaledwie 6 sekund. Główna klatka schodowa jest dwukrotnie szersza niż wymogi kodeksu budowlanego, co pozwala na jednoczesny ruch w górę i w dół nawet podczas sytuacji awaryjnych. Chociaż żadna linia lotnicza nigdy nie eksploatowała A380 na maksymalnej pojemności, woli bardziej dochodowe kabiny premium. Emirates rutynowo przewozi 615 pasażerów na trasach o wysokiej gęstości, co nadal jest ponad dwukrotnie większą pojemnością niż większość odrzutowców szerokokadłubowych. Marvel 2. Globalna układanka puzli. A380 to nie tylko samolot, to mistrzowski kurs z zakresu międzynarodowej logistyki i produkcji. Prawie 4 miliony pojedynczych elementów wytwarzanych przez 1500 firm z 30 krajów łączy się, aby stworzyć jeden samolot. Jak przetransportować tak ogromne części na linię montażową we finalnym miejscu w Toulouse, Francja? Airbus stworzył całkowicie nową sieć transportową. Skrzydła produkowane w północnej Walii są zbyt duże dla zwykłych samolotów towarowych. Zamiast tego musiały podróżować barem rzeką Dee do portu Mostyn, gdzie załadowano je na specjalne statki typu roll-on, roll-off. Po dotarciu do Bordeaux we Francji kontynuowały podróż w specjalnym konwoju na ściśle zaplanowanej trasie, z mostami wzmocnionymi i rondami zmodyfikowanymi specjalnie dla elementów A380. To nie tylko zarządzanie łańcuchem dostaw, to logistyczna symfonia, która pod względem złożoności dorównuje dużym operacjom wojskowym. Czy zastanawiałeś się kiedyś, co się stanie, gdy tylko jeden z tych elementów się opóźni? Całe linie produkcyjne mogą stanąć, co dokładnie miało miejsce w 2006 roku, opóźniając program o kilka miesięcy. Marvel trzeci. Sieć neuronowa. Ukryta pod powłoką A380 znajduje się zdumiewająca sieć 530 km, 330 mil okablowania elektrycznego, wystarczająca, by sięgnąć od Londynu do Paryża. To okablowanie nie służy tylko funkcjom wygody. Tworzy układ nerwowy najnowocześniejszego systemu fly-by-wire, kiedykolwiek zainstalowanego w samolocie komercyjnym. W przeciwieństwie do układów hydraulicznych, te przewody przesyłają cyfrowe polecenia, które regulują powierzchnie sterujące z mikroskopijną precyzją tysiące razy na sekundę. Wczesne prace nad A380 napotkały poważny problem związany z tym okablowaniem. Niemieckie i francuskie zespoły inżynieryjne używały różnych programów do wspomagania projektowania, CAD, które nie potrafiły się ze sobą idealnie komunikować. Gdy wiązki kabli wyprodukowane w Niemczech zainstalowano w częściach kadłuba wyprodukowanych we Francji, okazały się o kilka centymetrów za krótkie.
Skutkiem tego przebudowa kosztowała Airbus szacunkowo 4,8 miliarda euro i opóźniła program o niemal 2 lata. To zdarzenie stało się legendarnym studium przypadku zarządzania oprogramowaniem korporacyjnym. Pomimo tych wczesnych trudności, systemy elektryczne A380 stanowią ogromny krok naprzód pod względem niezawodności. Zastępując tam, gdzie to możliwe, systemy hydrauliczne układami elektrycznymi, Airbus stworzył samolot z redundancjami, których wcześniejsze generacje nie były w stanie zapewnić.
Marvel. 4. Latająca arena. Co zrobiłbyś z 550 metrów kwadratowych przestrzeni kabiny? Wnętrze A380 jest tak ogromne, że wymyka się konwencjonalnym porównaniom. Mając 550 metrów kwadratowych, 5 20 stóp kwadratowych użytkowej powierzchni podłogi, można zmieścić prawie 3 pełnowymiarowe korty tenisowe, regulaminowe boisko do koszykówki z zapasem miejsca, 35 milionów piłeczek do ping-ponga, jeśli uwzględnić przestrzeń luku bagażowego. To nie są tylko ciekawostki, to fundamentalne dla pozycjonowania tego samolotu na rynku. A380 dał liniom lotniczym bezprecedensową swobodę w tworzeniu na nowo doświadczeń pasażerskich. Niektóre linie używały tej przestrzeni, by pomieścić więcej miejsc, ale najbardziej udani operatorzy A380 poszli w przeciwnym kierunku. Stworzyli doświadczenia niemożliwe do zrealizowania na żadnym innym samolocie. Pełne bary serwisowe, prywatne prysznice spa, saloniki towarzyskie, a nawet apartamenty w chmurach. Cześć, Etihad.
Emirates, największy operator A380, skonfigurował swoje samoloty z naciskiem na klasy premium, oferując 14 apartamentów first class, 76 rozkładanych foteli biznesowych i przestronne kabiny ekonomiczne. Ich kultowy bar w kształcie podkowy stał się tak popularny, że pasażerowie rezerwowali A380 specjalnie dla tego żywiołowego doświadczenia, w tym także ja. Uwielbiam to. Kolejnym ciekawym faktem jest to, że wiele A380 posiada windy na jedzenie między pokładami. Oznacza to, że posiłek może zostać przygotowany w kuchni na dolnym pokładzie, a następnie wysłany windą do serwowania na górnym. Dla wielu entuzjastów lotnictwa A380 to ostatni moment, gdy linie lotnicze priorytetowo traktowały doświadczenie pasażera ponad maksymalną efektywność. Cud 5. Statecznik poziomy większy niż większość samolotów.
Oto coś, co zmieni sposób, w jaki patrzysz na każdy A380. Jego statecznik poziomy, małe skrzydło na ogonie, ma rozpiętość skrzydeł 34 metra, 99,7 stopy. To prawie tak szerokie jak cała rozpiętość skrzydeł Airbusa A320, która wynosi 33,1 metr bez wingletów. Ta ogromna powierzchnia sterowa to nie tylko ozdoba. Zapewnia precyzyjną kontrolę potrzebną do manewrowania samolotem o masie odpowiadającej około 400 samochodom rodzinnym.
Generując siłę do 5000 funtów w obu kierunkach, może zaskakująco zręcznie regulować pochylenie samolotu. Statecznik pionowy ma niemal 4 kondygnacje wysokości, a jednocześnie wykonany jest z kompozytów włókna węglowego, które czynią go lżejszym niż tradycyjny aluminiowy odpowiednik. Ten ogon jest tak duży, że Airbus musiał zbudować specjalne zakłady wyłącznie na potrzeby jego produkcji. Piloci, którzy latali A380, opisują samolot jako niezwykle responsywny, niemal jak znacznie mniejsza maszyna. Ta precyzja wynika z pracy tych przerośniętych powierzchni sterowych w harmonii z systemem fly-by-wire, o którym mówiliśmy wcześniej.
Marvel 6. Skrzydła, które uginają się jak ptaki. Skrzydła A380 są jego charakterystyczną cechą wizualną, natychmiast rozpoznawalną dzięki ekstremalnemu wygięciu ku górze na końcach. Jednak większość ludzi nie zdaje sobie sprawy, że te skrzydła zostały zaprojektowane tak, aby zmieniać kształt w locie w dramatyczny sposób. Na wysokości przelotowej końcówki skrzydeł uginają się ku górze o oszałamiające 4 metry, czyli 13 stóp. To nie jest wada konstrukcyjna, to celowe inżynieryjne mistrzostwo. Te elastyczne skrzydła pochłaniają turbulencje niczym amortyzatory, zapewniając płynniejszą jazdę i zmniejszając zmęczenie struktury. Elastyczność skrzydeł osiągnięto dzięki połączeniu zaawansowanych stopów aluminium i materiałów kompozytowych. Powłoka skrzydła jest frezowana na różną grubość, sięgającą miejscami zaledwie 3 mm, tworząc precyzyjnie obliczone strefy ugięcia reagujące na siły aerodynamiczne. Efekt? Samolot o wadze 575 ton przy starcie może mieć skrzydła, które zachowują się niemal jak ptasie, natychmiast adaptując się do zmieniających się warunków powietrznych. Jeśli będziesz miał szczęście siedzieć przy oknie nad skrzydłem podczas następnego lotu A380, obserwuj podczas startu, jak skrzydła zaczynają się uginać ku górze, gdy samolot się unosi. To inżynieryjna poezja w ruchu. Czy kiedykolwiek zauważyłeś, jak A380 zdaje się płynnie przelatywać przez turbulencje, które odbiłby mniejsze samoloty? To właśnie dzięki tym elastycznym skrzydłom.
Marvel 7. Samolot, który zmusił lotniska do ewolucji.
A380 nie tylko podważył możliwości inżynieryjne Airbusa, ale zmusił lotniska na całym świecie do przeprowadzenia olbrzymich modernizacji infrastruktury. Z rozpiętością skrzydeł wynoszącą 79,7 metra, 261 stóp i długością 72,7 metra, 239 stóp, A380 przekracza wymiary standardowej bramki na lotnisku. Jego maksymalna masa startowa wynosząca 545 ton oznaczała, że drogi startowe i kołowania musiały zostać wzmocnione, aby udźwignąć ten ciężar. Tylko 140 lotnisk jest przystosowanych do regularnych operacji A380, a niektóre z nich wydały łącznie miliardy na modernizację gotowe na A360, takie jak poszerzone drogi kołowania ze specjalnym wzmocnieniem, dwupoziomowe rękawy pasażerskie umożliwiające jednoczesną odprawę obu pokładów, zwiększone systemy obsługi bagażu dla ponad 555 pasażerów, zmodyfikowany sprzęt ratunkowy.
Rozbudowane obiekty kontroli celnej i imigracyjnej. Lotnisko London Heathrow wydało na samo przystosowanie do A380 450 milionów funtów, rozbudowując terminale i wzmacniając nawierzchnię. Lotnisko Changi w Singapurze przeznaczyło cały pirs Terminalu 3 wyłącznie do operacji A380. Być może najbardziej imponujące było to, że lotniska musiały zrewidować swoje standardy separacji turbulencji powietrznych. Ogromne wiry powietrzne generowane przez skrzydła A380 są tak silne, że kolejne samoloty muszą zachować większą odległość, nawet do 8 mil morskich w przypadku lekkich statków powietrznych. Kiedy A380 wszedł do służby, nie tylko dołączył do globalnej floty, ale na stałe zmienił fizyczny krajobraz lotnictwa komercyjnego.
Marvel 8. Wyjątkowa elastyczność zasięgu
A380 został zaprojektowany na bardzo długie trasy i robi to imponująco. Najdłuższa regularna trasa A380 to połączenie Emirates z Dubaju do Auckland. 8024 mile pokonywane w około 17 godzin. Jednak prawdziwą wszechstronność A380 zapewnia zdolność do rentownej obsługi znacznie krótszych tras. Linie lotnicze wykorzystywały A380 na lotach tak krótkich jak z Singapuru do Kuala Lumpur, zaledwie 184 mile, które samolot pokonuje w niecałe 30 minut w powietrzu. Emirates regularnie lata A380 na trasie Dubaj-Muscat o długości 235 mil, gdzie samolot spędza więcej czasu na kołowaniu, wsiadaniu i wysiadaniu niż w powietrzu. Ta elastyczność wynika z niezwykłej efektywności inżynieryjnej. Pomimo ogromnych rozmiarów A380 może operować z tych samych pasów startowych co znacznie mniejsze samoloty. Jego potężne hamulce węglowe mogą zatrzymać 575 ton z prędkości lądowania na odcinku krótszym niż 2000 metrów w optymalnych warunkach, a innowacyjny projekt skrzydeł zapewnia wyjątkowe właściwości na niskich prędkościach. Na trasach krótkiego zasięgu linie lotnicze początkowo wykorzystywały A380 do szkolenia załóg oraz w celu obsługi tymczasowo dużego popytu. Jednak pasażerowie tak polubili te Super Jumbo Shuttle usługi, że niektóre trasy stały się stałe.
Marvel 9. Redefinicja luksusu na wysokości 39,1 tysięcy stóp. Przestronna kabina A380 umożliwiła rewolucję w podróżach lotniczych w klasie premium. Linie lotnicze rywalizowały, tworząc coraz bardziej ekstrawaganckie oferty, które byłyby fizycznie niemożliwe do zrealizowania na mniejszych samolotach. Singapore Airlines wprowadziły pierwsze naprawdę prywatne apartamenty w przestworzach, w pełni zamykane kabiny z drzwiami przesuwnymi, wolnostojącymi łóżkami, nie fotelami rozkładanymi oraz ręcznie szytymi skórzanymi meblami od Poltrona Frau, która projektuje także wnętrza Ferrari. Emirates odpowiedziały, wprowadzając prysznicowe spa dla pasażerów pierwszej klasy. Każdy pasażer ma 5 minut bieżącej wody na wysokości 39 tysięcy stóp, co jest niezwykłym osiągnięciem technicznym wymagającym specjalnych systemów wodnych i certyfikatów bezpieczeństwa. Jednak Residence Etihad stanowił szczyt luksusu A380. Trzypokojowe latające mieszkanie z salonem, oddzielną sypialnią z podwójnym łóżkiem oraz prywatną łazienką z prysznicem. Za 32 tysiące USD
W jedną stronę między Abu Dhabi a Nowym Jorkiem pozostaje to najbardziej ekskluzywnym produktem komercyjnych linii lotniczych, jaki kiedykolwiek oferowano. Poza ultraluksusowymi kabinami, dodatkowa przestrzeń A380 przynosi korzyści wszystkim pasażerom. Fotele w klasie ekonomicznej w A380 są zwykle szersze niż w innych samolotach, a kabina jest wyraźnie cichsza. Marvel 10. Życie po życiu Super Jumbo. Gdy pierwsze A380 osiągają wiek emerytalny, doświadczają niespodziewanego życia po karierze jako przedmioty kolekcjonerskie. W przeciwieństwie do większości wycofanych z eksploatacji samolotów, które trafiają na pustynne złomowiska, wycofane części A380 są przekształcane w ekskluzywne produkty i pamiątki lotnicze. Specjalistyczna firma we Francji demontuje wczesne A380 i przerabia części na luksusowe przedmioty. Ramki okienne stają się ramami do obrazów krawędzie natarcia skrzydeł, przekształcane są w biurka executives. Panele kadłuba są formowane w dzieła sztuki ścienne. Łopaty wentylatora silnika stają się rzeźbami sprzedającymi się za tysiące euro. Nawet bardziej dostępne upominki, takie jak breloczki wykonane z materiałów kabinowych, stały się gorącymi przedmiotami wśród miłośników lotnictwa. To upcycling stanowi unikalne podejście do zrównoważonego końca życia samolotu. Zamiast jedynie recyklingu aluminium, te ikoniczne maszyny nadal przynoszą radość jako funkcjonalne dzieła sztuki, zachowując dziedzictwo samolotu, który wielu uważa za ostatni romantyczny samolot pasażerski. Ile zapłaciłbyś za stół konferencyjny wykonany z sekcji skrzydła A380? A380 reprezentuje coś coraz rzadszego we współczesnym przemyśle. Produkt zaprojektowany nie tylko z myślą o efektywności, ale także by wzbudzać podziw. Choć Airbus zakończył produkcję w 2021 roku po dostarczeniu zaledwie 251 samolotów, co jest daleko od pierwotnie zakładanych 1200, wpływ A380 sięga znacznie dalej niż same liczby produkcyjne. Jego rozwój zapoczątkował techniki produkcji, zastosowanie kompozytów i praktyki projektowania cyfrowego, które dziś są standardem w całym przemyśle lotniczym. Dla pasażerów, którzy mieli okazję go doświadczyć, A380 przypomina o czasach, kiedy latanie było czymś wyjątkowym, gdy sama podróż miała być niezwykła, a nie tylko cel. W epoce nieustannej optymalizacji i cięć kosztów A380 odważył się postawić na pierwszym miejscu komfort pasażerów, doskonałość inżynieryjną i czystą ambicję, zamiast maksymalnej efektywności. Może nie zdobył rynku tak, jak Airbus się spodziewał, ale zdobył coś być może cenniejszego – naszą wyobraźnię. Czy kiedykolwiek leciałeś A380? Które z tych inżynieryjnych cudów zrobiło na tobie największe wrażenie? Skrzydła wyginające się jak u ptaka, niewiarygodne możliwości ewakuacji? A może prywatne apartamenty, które na nowo zdefiniowały luksusowe podróże? Podziel się swoimi doświadczeniami w komentarzach poniżej. A jeśli spodobało Ci się odkrywanie inżynieryjnych sekretów tej ikony lotnictwa, koniecznie polub i subskrybuj, aby zobaczyć więcej dogłębnych analiz najciekawszych samolotów świata.